Nowak. To też nam wiele wyjaśni, bo jako że był opatrywany, to musiał opuścić murawę. Teraz na nią wraca. Włącza się właśnie po prawej stronie Kaczmarek, ale się nie doczekał. Bartkowski, Dżalamidze.
Aj, źle, trzeba było prostopadło mocniej tą piłkę zagrać. Dżalamidze naprawdę dzisiaj odstaje. To jest piłkarz, od którego się wymaga. To nie jest piłkarz, który...
Aby nie zostać pozbawionych możliwości gry w następnym meczu. Błąd teraz w tym rozegraniu piłki Pinheiro. Kaszczelan. Łukasiewicz. Romańczuk. Romańczuk. Kaszczelan.
2 metry przed nim doszło do tego przewinienia Grzelczaka i faul oczywiście był, ale było to starcie jakich wiele, pchnięcie. Kaszczelan ewidentnie pokazał, że był to bardzo ostry faul, tak zareagował sędzia.
Kaci z numerem 8 na murawie od 62 minuty w barwach Widzewa. Kaszczelan.
Okachi. Łukasiewicz, Szałachowski. Zobaczmy. 3 czy 4 razy. Łabęcki.
Tak widzimy, że w drugiej połowie to jest na pewno wyróżniająca się postać Kaczmarek.
Łukasiewicz.
Widzieliśmy ten strzał jego po dośrodkowaniu.
Się ci obrońcy. Trzech, zwłaszcza tych dwóch piłkarzy tuż obok Ostrowskiego, mówię o piłkarzach ŁKS.
Ale nie wiem, czy Ostrowski wybrał dobre miejsce, w które właśnie wbiegł.
Okachi. Ostrowski. Ale teraz widać było, że Ostrowski... Może o tym za chwilkę rozpędza się Mięciel. Może o tym za chwilkę rozpędza się Mięciel. Stał teraz na piłce. Widać było, że Okachi powalczy o piłkę, może ją zgrywać. Ostrowski nie zrobił do niego ruchu, żeby mu pomóc w jakikolwiek sposób. Dopiero kiedy piłka była zagrana,
Jeszcze kilku zawodników, trzech, czterech piłkarzy, którzy no mogli go zasekrować. Powinien tutaj, z lewej strony, gdzie było...
on poszedł po prostu Kaziu na swoją... Dośrodkowanie jeszcze jedno w pole karne. Jeszcze uderza Łukasiewicz. I ta piłka odbiła się od jednego z widzewiaków.
No to była dobra nic do powiedzenia, to ŁKS jest częściej przy piłce, ŁKS stwarza sytuację, no Widzew nie potrafi się odgryźć jakąś taką kontrą, nawet no ze dwa razy wyszedł, ale ta kontra no...
Politycy, którzy nie chodzą na mecze i mówią, że strach jest posłać swoje dzieci, no niech wiedzą o tym, że na mecze można chodzić spokojnie i tam nic się złego nie dzieje. Nie zawsze może na niego liczyć trener.
Na pewno trener Probierz prowadzi w tej chwili ofensywnego piłkarza Smolińskiego, który potrafi dryblingiem.
Ostrowski. Dobre przyjęcie Okachi, dobre przyjęcie również pod presją, ale niepotrzebnie tam się, no właśnie.
No ale mało, ciasno jest. Tutaj trzeba z pierwszej piłki odegrać tą piłkę do tyłu.
A był tam Panka, który tylko
Wiedział, kiedy, w którym momencie zagrać, kiedy z pierwszej piłki, kiedy przyjąć. Natomiast w tych sytuacjach tutaj, co prawda miał dwa razy taką sytuację, no te wybory nie były trafne.
zupełnie zmienił swoje postępowanie Michał Probierz, który krzyczał graj, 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 kaka, graj, kaka, graj, kaka. Nie było tutaj już, nie było tutaj już.
Tak, Kaczmarek płacze, znowu bym płakać. Musisz być twardy, wtedy piłkarze nie będą cię lekceważyć. Ja uważam, że jeżeli gram naprzeciw piłkarza, który jest solidny, twardy, uczciwy w walce, to ja go szanuję za to. Natomiast jeżeli